Cześć, Wojtek z TG Sokół i z Militares.pl, czyli sklepu, który otworzyliśmy w ramach klubu. Dzisiaj porozmawiamy o pokrowcach, o rodzajach, typach i zaczniemy od futerałów, walizek, jak zwał, tak zwał, twardych, czyli takich, które są wykonane z jakiegoś tam ABS-u, plastiku, tudzież innych tworzyw sztucznych, które są wypełnione gąbką. Jeżeli chcecie wybrać taki pokrowiec, taką walizkę, miejcie na uwadze, że przy przewożeniu czegoś takiego to może Wam zarysować tapicerkę, to już się nie poddaje, nie nawalicie sobie tyle tych skrzynek jak takich miękkich pokrowców, o których zaraz powiemy. Więc to są takie rzeczy, na które bym zwrócił uwagę. Druga ważna rzecz, jeżeli chcecie wybrać taki pokrowiec, to jest kwestia wysokości od tego uchwytu do środka, do całej tej głębokości wewnętrznej tego typu walizki. I teraz tak, są takie, które mają te uchwyty już w kształcie, w linii pokrowca, są takie, które są wystające, no to wtedy nie tracicie miejsca na ten uchwyt, natomiast on wystaje, więc jak zwykle, jak to w życiu, coś za coś. Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli weźmiecie sobie nieco węższy niż na przykład w tym przypadku pokrowiec, to wasza optyka, która jest przeważnie wtedy na środku, może wam po prostu się nie mieścić, może zahaczać, dlatego proponuję wziąć sobie ten albo szerszy, albo już wcześniej przymierzyć, przygotować sobie kształt i wszystkie te wymiary pod konkretną broń. Problem pojawia się, jeżeli chcecie wozić w tym różne rodzaje broni z optyką, bez, no to wtedy trzeba po prostu sobie to jakoś to układać. Dlatego ja bym proponował zakup czegoś takiego już na jakieś tam karabiny, sztucery z optyką, które są więcej warte, o które chcecie bardziej zadbać, może w ten sposób. Zwróciłbym na pewno właśnie uwagę na te uchwyty, na te wysokości tutaj. No i potem jeszcze przechodzimy, to jest kwestia wypełnienia. Mianowicie tutaj mamy taką gąbkę. Wiem, że można zamawiać sobie pod konkretną swoją sztukę broni laserowo wycinane gąbki, pianki, w które możecie wrzucić sobie broń. No i wtedy macie już podwymiar, to nic wam tam wtedy nie lata, wszystko jest poukładane, fajna rzecz. Natomiast no, taka pianka spełni swoją rolę, natomiast no, miejmy świadomość, że to jest tylko i wyłącznie gąbka, która z czasem, albo jeżeli gdzieś tam ją potraktujemy troszkę bardziej brutalnie, to ona po prostu się urwie, oberwie, wytrze, no bo to jest tego typu materiał, nie? Więc tutaj miejmy to na uwadze, ale zawsze możemy sobie to czymś potem uzupełnić, wypełnić, albo przerzucić się właśnie na jakiś tam wycięty swój konkretny kształt.
Co więcej o tym, to jest kwestia oczywiście wykonania, czyli w sumie ceny i producentów. Ja bym szedł tutaj albo jak zwykle kwestią po najniższej cenie, natomiast przy najwyższej możliwym stosunku ceny do jakości, albo zainwestował w znanych producentów takich walizek transportowych i tu bym się skłaniał do firm, które produkują na przykład na rynek transportu lotniczego czy morskiego, tam gdzie te skrzynie faktycznie muszą mieć jakieś tam atesty, to znaczy ta firma jest w stanie je spełniać, je zrobić i wykonać. Jest kilka takich marek, zresztą będą też niedługo dostępne u nas w sklepie. Chyba tyle, jeżeli chodzi o to. Co najwyżej bym jeszcze powiedział o zamknięciach. W większości natomiast już takich skrzyń są takie technologiczne kółeczka, przez które można przewlec na przykład kłódkę czy tam inny zamek. Są też takie, które mają wbudowane te zamki, takie szyfrowe w swoją konstrukcję. To jest fajna rzecz, zwłaszcza dla osób, które na przykład planują z taką bronią jeździć gdzieś tam na zawody międzynarodowe, ponieważ w różnych krajach, na przykład w Niemczech wiem, że jest ten przepis, który mówi o tym, że taki kuferek też powinien być zamykany tam szyfrem, kluczem i tak dalej, i tak dalej. Więc wtedy można wybrać sobie model, który taki zamek posiada i wtedy możemy sobie taką walizkę wziąć ze sobą i przy spełnieniu wszelkich formalności, na przykład pojechać na zawody za granicę. Więc kupując raz można doinwestować, no i wtedy już mieć taki kuferek na dłużej. Oczywiście jeżeli chodzi o wymiary, no to musicie już sami wiedzieć, jaką długość i wielkość potrzebujecie i potem macie możliwość przewozić. Także jeśli chodzi o to, chyba tyle tak naprawdę. Fajna rzecz, bo naprawdę nieźle chroni to, co jest w środku. No ale możemy też skorzystać z pokrowców miękkich, na przykład tego typu. To jest taki pokrowiec, w który naładujemy sporo broni, natomiast tej broni tak naprawdę naładujemy tutaj luzem. Mianowicie on nie ma już tak głębokiego, nie ma tak nie głębokiego, tylko miękkiego wypełnienia i grubego. Jest tam jakaś warstwa gąbki, natomiast no, umówmy się, że nie jest to dużo. Ja bym to traktował bardziej jako pokrowiec taki transportowy na broń, typu, nie wiem, jakieś KBKS-y tanie, żeby wrzucić, po prostu załadować, pojechać na strzelnicę. Ja sam z takich korzystam, no bo wożę broń klubową w dużych ilościach i gdybym wszystko chciał wozić w takich skrzynkach, no to musiałbym sobie kupić fajnego pick-upa i to prawdziwego pick-upa ze Stanów, a nie podróbki europejskie z dużą paką. A tutaj no, jestem w stanie w to napakować więcej luzem, no i potem jeszcze wrzucić do samochodu. Ten akurat ma jeszcze taką opcję noszenia na plecach. Można powiedzieć, że jest to wtedy taki plecak. Rzadko z tego korzystam, ale być może komuś do czegoś się to przyda. Więc mamy taką możliwość. Nie musimy tego nosić cały czas tylko i wyłącznie w uchwycie w ręce.
Na pewno to, na co bym zwrócił tutaj uwagę, to jest kwestia po prostu jakości wykonania, czyli porównał sobie ten pokrowiec na przykład do innego i zobaczył, jakie są zamki, jak są wykonane szwy, jakie jest wypełnienie takiego pokrowca. Natomiast, tak jak mówię, raczej bym traktował go jako taki po prostu transportowy pokrowiec gdzieś tam na strzelnicę i z powrotem, ponieważ on nie chroni tej broni, a zwłaszcza na przykład tutaj jakiejś drogiej, drogiej broni z optyką bym nie wsadzał, no chyba że pojedyncza sztuka i wtedy wraz trzeba uważać, na przykład gdy taki pokrowiec nam upadnie, czy nam gdzieś się przewróci, czy nawet podczas hamowania, załóżmy, jeżeli mamy go z tyłu na kanapie w samochodzie, na przykład w poprzek samochodu położony, prawda, to on gdzieś tam spadnie, no to ta optyka oberwie, tak? Więc no tutaj, tak jak mówię, traktowałbym to raczej jako taki pokrowiec transportowy, raczej to tańsze rozwiązanie, natomiast w pełni użyteczne i skuteczne. Są też tego typu pokrowce. Tu akurat producent to jest Bistana, którego jesteśmy dystrybutorem. Polski produkt, fajne wykonanie, bardzo solidne. I teraz co więcej, jeżeli chodzi akurat o ten pokrowiec, jak widzimy, jest to pokrowiec jednokomorowy, natomiast z bardzo grubą, mięsistą taką gąbką. Bardzo dobre wykonanie. Tu jeszcze mamy dojście do tej gąbki, którą w razie co możemy sobie tu wymienić, jeżeli by nam uległa jakiemuś tam, nie wiem, zniszczeniu, więc no fajna rzecz, dlatego że nie każdy to ma. Niektóre są zaszyte po prostu na stałe i koniec, a tu możemy sobie sami na przykład z tym wypełnieniem zmieniać, możemy sobie coś tutaj, coś tam zrobić. No i teraz tak, to jest jednokomorowy pokrowiec, więc wchodzi powiedzmy jedna sztuka broni. Natomiast też kształt sugeruje, że jest gotowy przyjąć optykę. Natomiast no, w praktyce wiem, że można włożyć więcej, można włożyć na zakładkę. No wszystko pytanie od tego, czy chcecie, żeby ta broń wam się tam porysowała, czy nie, jak bardzo dbacie. To już decyzja dla was. Fajnie to jest wykonane estetycznie. Też jest z paskiem takim na ramię i oczywiście uchwytem do dłoni, do ręki. Też fajna rzecz, nie każdy to ma. Dosyć szeroki, spory uchwyt, gdzieś tam do zawieszenia na jakimś kołku czy innym uchwycie. I jeszcze rzecz, o której warto wspomnieć. Tutaj mamy taką kieszeń odpinaną na suwak. Możemy sobie to po prostu odpiąć. Jeżeli ktoś na przykład oddzielnie przenosi, przemieszcza się z bronią w stanie rozładowanym. Teraz chciałem powiedzieć o tym, że możemy tu schować zamek, możemy tu schować na przykład sobie, nie wiem, jakąś tam amunicję. Tu w środku mamy Właśnie miejsce na jakąś amunicję, po prostu tu wsadzimy. To są dosyć uniwersalne te uchwyty, czy to tam strzelbówkę, czy jakąś karabinową. Można sobie wrzucić parę sztuk, można wrzucić oddzielnie zamek, wtedy potem sobie wziąć na przykład do kieszeni, a ten cały karabin gdzieś odstawić, więc też fajna opcja, dobrze jest to przemyślane. Uważam, że bardzo fajny pokrowiec i w ogóle fajne rozwiązania tej firmy. No i też na pewno nie jest to bez różnicy, że jest to produkt po prostu polski, nie? Dobra, to mamy omówione. I teraz drugi pokrowiec tej samej firmy, Bistany. Natomiast dwukomorowy. Tutaj mamy dwa suwaki. Fajna rzecz dla osób, które na przykład strzelają sobie przykładowo. Jadą na trening, biorą karabin centralnego zapłonu i bocznego. W jeden wchodzi centralny, w drugi wchodzi boczny. Możemy sobie, mamy tą przegródkę, oddzielić tą broń. Wtedy jedna i druga o siebie nie ociera, nie obija. Też ta gąbka jest bardzo gruba. Fajnie to jest zrobione, suwaki są solidne. Są różne wersje też kolorystyczne. Tutaj co prawda nie ma możliwości odpięcia tej kieszeni, ale jest. I tak samo mamy uchwyt na ramię i do ręki. Bardzo fajne rozwiązanie, przez to, że one są takie mięsiste i te pokrowce po prostu uważam, że są lepsze niż na przykład takie Chińczyki, które dostaniecie gdzieś na sklepach za SG, które też używam, jeżeli chodzi do takiego transportu broni. Natomiast jeżeli o tą broń chcecie zadbać, to polecam te właśnie z taką grubszą gąbką, nie? Dlatego, że nawet jak wam się ta broń w takim pokrowcu gdzieś przewróci, ta gąbka to zamortyzuje i nie musimy się bać o to, co jest w środku. I tak dla przykładu mamy na przykład tego typu też pokrowce na jedną sztukę broni. Tutaj jak widzimy, musimy uważać z tego względu, że nie wejdzie nam tutaj już więcej niż jedna sztuka tak naprawdę. Możemy sobie tu zmieścić co najwyżej jakiegoś boka, jakąś strzelbę, jakiś sztucer, ale raczej bez optyki. Ale jest, też jest to całkiem fajnie wykonane. Ta gąbka też jest całkiem gruba, więc powinno Wam to ochronić Waszą broń. Ale jak widzicie, głównie już różni się to jakimiś tam szczegółami, no i oczywiście wymiarem. Tu jeszcze taka jedna rzecz, o której nie powiedziałem, to jest kształt pokrowca. Mianowicie, jeżeli macie wszystkie te pokrowce ze skosem, no to one sugerują, że są gdzieś tam pod jedną sztukę, maksymalnie dwie, a i to czasem, a i to rzadko. Jeżeli chcecie włożyć je na zakładkę. Wszystkie te, które mają taki prostokątny profil, no są po prostu bardziej pakowne, nie? To wynika z kształtu. No i tyle. Ostatnia rzecz, jeszcze którą powiem, to jest pakowanie broni później po skończonym strzelaniu do do pokrowca. Pamiętajcie, że tutaj macie wypełnienie, które nie jest ognioodporne. Lufa się grzeje, tłumiki się grzeją. Nie róbcie takich rzeczy, że wrzucacie sobie szybko broń po skończonym strzelaniu, bo to, bo tamto, bo już trzeba szybciutko zwolnić stanowisko. Sprawdźcie najpierw, czy lufa ostygła i dopiero potem wrzućcie sobie do pokrowca, bo już niejednokrotnie widziałem, jak ktoś rzuca sobie broń do pokrowca, a za chwilę unosi się taki swąd spalonego plastiku i zaczyna nam się ta gąbeczka topić. I zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku, czyli tych pokrowców miękkich, jak i twardych, po prostu musicie na to uważać. No i dbać po prostu o to, nie? Najzwyczajniej w świecie. Co więcej, chyba tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o pokrowce. Wszystko to, co zobaczyliście na filmiku, jest dostępne u nas od ręki. Takie walizki mamy też mniejsze. Mamy sporą ofertę też tych pokrowców właśnie z Bistany. Jeszcze nie wszystko jest na stronie, bo tutaj musimy cały czas to aktualizować. Szczerze <laughs> mówiąc, nie ma na to za bardzo czasu, natomiast prowadzimy stan magazynowy, co jest ważne, dlatego jak zobaczycie, że jest tam ten produkt w ilości na przykład jednej czy 5 sztuk, to faktycznie tyle jest. Więc w odróżnieniu od wielu sklepów nie musicie dzwonić i pytać o dostępność, tylko śmiało możecie zamawiać albo zapraszamy do nas do sklepu stacjonarnego i sobie przyjechać i wziąć, to na pewno jest. Także tego staramy się pilnować, czyli tych stanów magazynowych. Natomiast tak jak mówię, na sklepie jest dużo, dużo więcej rzeczy, dlatego że nie wszystkim chcemy nawet handlować na sklepie internetowym. Z racji po prostu charakteru naszego sklepu i też tego, jakie tam produkty się pojawiają. Także większy wybór jest u nas w sklepie stacjonarnym, ale wszystko to, co widzieliście dzisiaj, dostaniecie od ręki i już wkrótce też będzie na stronie internetowej. Zapraszamy też na naszą strzelnicę do Urzędowa. Będzie się dużo działo. Mamy kilka niespodzianek jeszcze w tym roku. Na przyszły rok planujemy już zawody licencjonowane z obserwatorem PZSS-u. Także obserwujcie nasze fanpage, zarówno te strzelnicowe, klubowe, jak i samego sklepu. Gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało w komentarzach albo dzwońcie, piszcie maile.